Czym się zajmujesz?
Jestem jednym z tutejszych pszczelarzy, nazywają mnie Ergo. Jak się możesz domyślać, moje obowiązki obejmują wszystko, co związane z wytwarzaniem miodu.
Jakie miody tutaj wytwarzacie?
W tym problem, chłopcze, w tym problem. Większość miodu, który tu produkujemy, powstaje zupełnie przypadkowo. Bevin ma swój przepis na specjalny miód, ale nie chce nam go zdradzić, a większość pszczół zwyczajnie zbiera nektar ze wszystkiego, co znajdzie w okolicy. Podejrzewam, że skoro o to pytasz, to pewnie w miodzie gustujesz. Mam więc dla ciebie propozycję. Jeśli się zgodzisz, to będę mógł dostarczyć ci go tyle, ile tylko zechcesz. Co ty na to?
Wchodzę w to, miodu nigdy za wiele.
Wyśmienicie. W takim razie przejdźmy do rzeczy. Tak jak wspominałem, nasze pszczoły latają swobodnie i zbierają nektar ze wszystkich okolicznych roślin. Dlatego nasz miód jest smaczny, ale moim zdaniem mało wyrazisty. Mój plan polega na zasadzeniu roślin jednego typu na małym poletku i postawienie tam osobnego ula. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, otrzymamy miód o wyjątkowym i charakterystycznym smaku zbliżonym do tych roślin.
Jakie rośliny chcesz zasadzić?
Chciałem zacząć od czegoś prostego, czegoś, co nie ma żadnych negatywnych właściwości. Kto wie, jak mogłyby zareagować pszczoły, gdybyśmy podali im rośliny o działaniu odurzającym albo magicznym. Sądzę, że na początek najlepszy będzie niebieski bez. Nowy ul jest gotowy do postawienia, ale brakuje mi nasion tej rośliny. Jeżeli uda ci się je zdobyć, zaczniemy natychmiast.
Ile nasion potrzebujesz?
Myślę, że dziesięć wystarczy. Wróć do mnie, gdy tylko będziesz je miał przy sobie.
Hej, ty! Kim jesteś?
Nazywam się Bevin. Jestem najlepszym pszczelarzem na wyspie. Jeśli mi nie wierzysz, to spróbuj mojego miodu.
Jest
Właśnie kogoś takiego szukałem. Słuchaj, ludzie uwielbiają miód. Świetnie nadaje się do jedzenia z pieczywem. Możesz nim konserwować niektóre potrawy, a i alkohol świetny z niego wychodzi. Jest na wyspie tylko jedno stworzenie, które bardziej niż ludzie kocha ten złoty płyn.
Niedźwiedzie. Jeden z nich musiał zrobić sobie gdzieś w okolicy legowisko, bo regularnie nachodzi moje ziemię i próbuje dobrać się do miodu. To, że sobie odrobinę podkradnie, to jeszcze nic takiego. Gorzej, że demoluje przy tym ule. Jeśli uda ci się sprawić, by już nigdy więcej mnie nie nachodził, z chęcią poczęstuję cię moim najlepszym miodem. Co ty na to?
Słój miodu za pozbycie się niedźwiedzia? Nie jest to zbyt hojne.
To nie jest zwykły miód. Jedna porcja tego smakołyku wystarczy, byś poczuł się silny i zdrowy. Co mi tam? Dorzucę jeszcze kilka słoików miodu z pozostałych pasiek.
Niedźwiedź to dla mnie żaden problem.
Każdy tak mówi, dopóki nie zobaczy tej bestii. Ale co mi tam? Nawet jeśli stchórzysz, to może uciekając odgonisz go wystarczająco daleko od mojego miodu.
To gdzie mogę zobaczyć tego wielkiego i przerażającego niedźwiedzia?
Właśnie w tym tkwi problem. Zawsze, gdy ta bestia tutaj przyczłapie, wszyscy są zamknięci w swoich chatach. Nie mieliśmy okazji zauważyć, skąd dokładnie przychodzi. Odwiedza nas jednak regularnie, więc podejrzewam, że jego legowisko jest w pobliżu.
Zobaczę, co da się zrobić.